Witajcie, dzisiaj mam dla was analizę intra trzeciego sezonu Star Butterfly. Wiem, że dzisiaj ma być ten creepy odcinek, ale po tym, jak wczoraj zobaczyłem intro trzeciego sezonu, to normalnie musiałem o tym zrobić odcinek. Jeśli jesteście tu nowi, to pamiętajcie, aby zasubskrybować, a także kliknijcie dzwoneczek, a wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu. A więc najpierw pokażę wam intro, a później dokładnie omówimy, ponieważ zawiera tyle easter eggów i tajemnic, że normalnie trzeba wszystkie dokładnie przeanalizować.
It's gonna get a little weird, gonna get a little wild. I ain't from round here, I'm from another dimension. Gonna get a little weird, gonna have a good time. I ain't from round here, I'm from another. Yeah! I'm talking rainbows, I'm talking puppies. Ba, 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 ba. It's gonna get a little weird, gonna get a little wild. I ain't from round here, I'm from another dimension.
Moim zdaniem intro prezentuje się naprawdę świetnie, ale czas na analizę. Już w pierwszej scenie moją uwagę przykuło coś naprawdę ciekawego. Czy wy zauważyliście coś dziwnego na tym obrazku? Przynajmniej jak dla mnie ten plakat przypomina mi nieco pewien z Wodogrzmotów. Tak nagle przypomniałem sobie o tym plakacie, gdy oglądałem intro któryś raz, no i moim zdaniem naprawdę widać podobieństwo. Kolejna scena intra jest dość zastanawiająca, ponieważ widzimy, że Star i Marco bezpośrednio z pokoju Marco przechodzą do zamku w Mewni. No i to jest dość ciekawe, wiele osób zastanawiało się przez to, czy Marco teraz mieszka w Mewni. No ja początkowo też stwierdziłem, że może to być prawdopodobne, ale bardziej możliwe jest to, że jest to po prostu taki efekt przejścia. Kolejna scena naprawdę jest po prostu niesamowita. Po tym, jak to zobaczyłem, to normalnie nie mogłem przestać myśleć o tej scenie. Otóż z ciekawości puściłem intro w spowolnieniu, no i zobaczcie, kto tutaj jest. Początkowo go tam nie ma, ale po chwili się wychyla. Tak, Słowniryk, który prawdopodobnie szpieguje Star, ponieważ raczej nie twierdzę, że on był tam w świadomości innych i że tam po prostu był z nimi po takiej dobrej stronie, a moim zdaniem to Tofi kazał mu szpiegować Star. To jest po prostu tak świetny easter egg, naprawdę coś niesamowitego. No i kolejna scena również jest dość zastanawiająca, ponieważ widzimy tutaj Toma, a jak wiemy, Star i Marco zbytnio za nim nie przypadają. Moim zdaniem oni tak jakby teraz mają ze sobą dobry kontakt, ponieważ możliwe, że wszyscy połączą siły w walce z Tofim. Kolejna scena, która jest dowodem na to, zostanie omówiona później, a więc później będę to kontynuował. No i tutaj kolejny ciekawy easter egg, a mianowicie w tej scenie Star i Marco stoją na aucie pani Ochyckiej, no i widzimy, że ten jej pomocnik trzyma w ręce lalkę, która przedstawia Marco jako księżniczkę, ponieważ jak wiemy, w kilku odcinkach właśnie nią był. No i pytanie, po co temu ziomkowi ta lalka, możecie napisać w komentarzu. No i teraz scena, na którą wszyscy czekali. Gdy ją zobaczyłem, to po prostu w mojej głowie narodziło się tyle teorii, A więc zobaczcie, kogo tu mamy. Eclipse, dokładnie. Już w jednym odcinku widzieliśmy ją zamrożoną w krysztale, ale teraz wyraźnie twórcy dają nam znak, że ona w trzecim sezonie będzie miała jakąś większą rolę, ponieważ specjalnie została umieszczona w intrze. No i co ciekawe, właśnie Marco zwrócił na nią uwagę, a Star nie. Pytanie, czemu akurat Marco? Z pewnością nie bez powodu pojawiła się w intrze, jak już mówiłem, będzie miała jakąś większą rolę w sezonie trzecim. No i czy możliwe, że Eclipsa powróci jako ta zła postać? Bo moim zdaniem może się ona sprzymierzyć z Tofim. Ale w sumie to w jaki sposób mogłaby się ona uwolnić z tego kryształu? Otóż jest pewne dobre wyjaśnienie. Pamiętacie, jak w jednym odcinku Rombulus powiedział, że jego kryształy są już dość słabe? Możliwe, że właśnie to umożliwi Eclipsie ucieczkę. W tej scenie widzimy Luda, a w sumie Tofiego, który jest w ciele Luda. No i widzimy również tutaj Słowniryka, którego jak wiecie nie było w odcinku Star Crusher, czyli ostatnim odcinku drugiego sezonu. No i jak widzimy, co ciekawe, gdy Ludo jest opętany przez Tofiego, to i tak Słowniryk mu służy. Pewnie po prostu ten, kto ma księgę, kontroluje Słowniryka i nawet gdy księga należy do Luda, a Tofi jest w jego ciele, to i tak w sumie fizycznie jest to Ludo, więc Słowniryk powinien mu służyć. No i ostatnia scena przedstawia wszystkie postacie. No i wracając do tematu Toma, jest on tutaj z nimi i widać, jakby się z nimi jakby kolegował. No i możliwe, że oni właśnie połączą siły, jak już mówiłem, w walce z Tofim. No i oprócz samego Toma to widzimy tutaj również innych przyjaciół Star. No i moim zdaniem oni również przyłączą się do walki. A co do samego trzeciego sezonu, to moim zdaniem po tym intrze można stwierdzić, że będzie się on odgrywał głównie w Muni, a nie na Ziemi. No i jeszcze jeden ważny szczegół, o którym prawie bym zapomniał. Marco ma pelerynę. Ludzie, to jest chyba największy plot twist, który naprawdę będzie w fabule ważny. Nie wiem, czemu on ma pelerynę, ale jest to dość ciekawy szczegół. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Jednej postaci całkowicie brakuje w tym intrze, a mianowicie chodzi mi o Jackie. Czy możliwe, że Jackie okaże się kimś złym, że nie pomaga tutaj w walce? Moim zdaniem jest to całkiem możliwe. No i jednocześnie oznacza to większe szanse na prawdopodobieństwo shipa Starco. Czy to możliwe? Napiszcie, co o tym sądzicie. No i to na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Kolejny pojawi się już to będzie on naprawdę creepy. No i ludzie, ten trzeci sezon Star Butterfly zapowiada się tak niesamowicie, po prostu nie mogę się go doczekać. A przypominam, że do premiery zostało 31 dni. A więc to na tyle i widzimy się jutro w kolejnym filmie.
Stick together. I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown.